Warszawa, grudzień 1975 roku, Teatr Wielki. Wielka gala sylwestrowa. Elita polskiej kultury. Aktorzy, reżyserzy, muzycy, politycy. I dwie gwiazdy. Dwie gwiazdy z dwóch różnych światów. Pierwszy Stanisław Górecki. 60 lat, bas baryton, legenda polskiej opery. Śpiewał w La Scali, w Metropolitan Opera, w Wiedniu, w Paryżu, w Londynie. Człowiek, który uważał, że prawdziwa muzyka to tylko opera, że wszystko inne, rock, pop, jazz, to rozrywka dla mas, że artyści jak Niemen to zabawiacze. Drugi Czesław Niemen, 36 lat, legenda polskiej muzyki rozrywkowej. Człowiek, który łączył rock z poezją, który śpiewał Norwida i Baczyńskiego, który, zdaniem Góreckiego, nie miał prawa nazywać się artystą. Tej nocy ci dwaj mieli się spotkać i nikt, absolutnie nikt, nie spodziewał się tego, co nastąpi. Foyer Teatru Wielkiego błyszczał, kryształowe żyrandole, marmurowe posadzki, szampan w kieliszkach i ludzie, najważniejsi ludzie w Polsce, którzy rozmawiali, śmiali się, pokazywali się. Niemen stał w rogu, w swoim zwykłym ubraniu, nie smokingu jak inni. Ciemna koszula, ciemne spodnie, żadnych krawatów, żadnych muszek, włosy długie, ciemne, opadające na ramiona, broda gęsta, ciemna, oczy obserwujące wszystko. Nie lubił takich imprez, nie lubił udawania, nie lubił świadka, które bardziej interesowało się pozami niż muzyką. Ale Małgorzata, jego żona, prosiła. Raz w roku, Czesław. Jeden wieczór. Więc przyszedł, o patrzcie, nasz rockman. Głos był głośny, teatralny, przeznaczony dla publiczności. Niemen odwrócił się. Stanisław Górecki szedł w jego stronę, w perfekcyjnym smokingu, z kieliszkiem szampana, z uśmiechem, który nie sięgał oczu. Za nim świta, wielbiciele, ludzie, którzy chcieli być blisko sławy. Panie Niemen, Górecki stanął przed nim, nie spodziewałem się pana tutaj. W końcu to Teatr Wielki, świątynia prawdziwej muzyki. Dobry wieczór, panie Górecki. Wie pan, Górecki mówił głośno do wszystkich wokół, zawsze się zastanawiałem, jak to jest być piosenkarzem. Ostatnie słowo wymówił z ledwie skrywaną pogardą. Jak to jest być piosenkarzem? Niemen mówił spokojnie. Chyba podobnie jak być śpiewakiem operowym, tylko bez peruk. Śmiech wokół, ale Górecki się nie śmiał. Pan żartuje, powiedział Górecki, ale między nami jest przepaść, fundamentalna różnica.
Jaka? Technika. Górecki wypił łyk szampana. Lata studiów, lata ćwiczeń. Pan wie, ile lat trzeba, żeby śpiewać operę? Wiem. 10, 15, czasem 20. Górecki rozejrzał się po świcie. A pan? Pan wziął gitarę i zaczął krzyczeć do mikrofonu. Nie krzyczę. Och, przepraszam. Górecki skłonił się teatralnie. Pan ekspresyjnie wyraża emocje, tak to się teraz nazywa? Śmiech świty. Niemen milczał, patrzył na tego człowieka, na jego perfekcyjny smoking, na jego perfekcyjny uśmiech, na jego perfekcyjną pogardę. Wie pan co? Górecki odstawił kieliszek. Mam pomysł, fantastyczny pomysł. Jaki? Niech pan zaśpiewa. Słucham? Tu, teraz. Górecki wskazał na fortepian w rogu foyer. Zaśpiewajmy razem, pan i ja. Pokażmy tym wszystkim ludziom różnicę między sztuką a rozrywką. Wokół zebrał się tłum. Ludzie słyszeli wymianę zdań. Ludzie chcieli zobaczyć, co się stanie. Ludzie, jak zawsze, kochali konfrontację. Panie Górecki, powiedział Niemen, nie musi pan niczego udowadniać. Ja? Górecki zaśmiał się. Ja nie muszę, ale pan mógłby pokazać, że jest kimś więcej niż krzykaczem z gitarą. Nie jestem krzykaczem. To niech pan udowodni. Górecki wskazał na fortepian. Jeden utwór. Pan i ja. Niech ci ludzie sami ocenią. Cisza. Wszyscy patrzyli na Niemena, czekali, co zrobi, odmówi, wyjdzie, skompromituje się? Niemen patrzył na Góreckiego, na jego pewność siebie, na jego pogardę, na jego absolutne przekonanie, że wygra. Dobrze, powiedział Niemen. Słucham? Górecki był zaskoczony. Powiedziałem dobrze. Niemen ruszył w stronę fortepianu. Zaśpiewajmy. Fortepian był piękny, Steinway, czarny, lśniący. Pianista, młody mężczyzna w smokingu, siedział już przy klawiaturze. Co śpiewamy? Spytał Niemen. Och, cokolwiek pan chce. Górecki uśmiechnął się pobłażliwie. Może jakąś pana piosenkę. Dziwny jest ten świat. To chyba pana największy hit? Nie. Niemen usiadł przy fortepianie. Pianista ustąpił mu miejsca. Coś innego. Co takiego? Niemen położył palce na klawiaturze i zagrał pierwszy akord. Górecki zbladł. To jest aria Mefistofelesa, powiedział Niemen. Z Fausta Gounoda. Pan ją zna, prawda? Oczywiście, że znam. Ale pan... Ja zaśpiewam pierwszy. Niemen mówił spokojnie. Potem pan.
Niemen zamknął oczy, wziął oddech i zaczął śpiewać. Po włosku, operowym basem. Arię Mefistofelesa, jedną z najtrudniejszych arii basowych w repertuarze. Son lo spirito che nega sempre tutto. Jego głos wypełnił foyer Teatru Wielkiego. Nie głos piosenkarza rockowego, nie głos krzykacza z gitarą. Głos operowy, czysty, potężny, techniczny doskonały. L'astro il fior. Górecki stał, z otwartymi ustami, z twarzą, która przechodziła od niedowierzania do szoku, do czegoś, co wyglądało jak strach. Rido ed avvampo. Ludzie wokół milczeli, nie szeptali, nie komentowali. Milczeli, bo to, co słyszeli, było niemożliwe. Rockman śpiewał operę i śpiewał ją perfekcyjnie. Niemen skończył arię. Ostatnia nuta zawisła w powietrzu i zamilkła. Cisza. Absolutna cisza. A potem aplauz, głośny, szczery, oszołomiony. Ludzie bili brawo, nie dlatego, że to był Niemen, dlatego, że to było piękne, dlatego, że to było niemożliwe, dlatego, że właśnie zobaczyli coś, czego nikt się nie spodziewał. Niemen wstał od fortepianu. Odwrócił się do Góreckiego. Pana kolej, powiedział spokojnie. Górecki stał, blady, z rękami, które lekko drżały. Ja... zaczął. No dalej, Niemen mówił bez złośliwości. Pokazał pan wszystkim różnicę między sztuką a rozrywką. Teraz pana kolej śpiewać. Górecki podszedł do fortepianu, stanął, otworzył usta i zawahał się, bo nagle zrozumiał. Zrozumiał, że cokolwiek zaśpiewa, będzie porównywany. Że ludzie będą słuchać inaczej, że jego technika, jego lata studiów, jego La Scala i Metropolitan nie wystarczą. Bo właśnie usłyszeli coś innego. Usłyszeli prawdę. Górecki zaśpiewał tę samą arię. Perfekcyjnie. Technicznie bezbłędnie. Tak jak uczono go przez 20 lat, ale było zimno, było poprawne, było puste. Aplauz był uprzejmy, grzeczny. Taki, jaki daje się komuś, kto zrobił to, co powinien. Nie taki, jaki daje się komuś, kto zrobił coś niemożliwego. Po występie ludzie podchodzili do Niemena. Skąd pan to umie? Gdzie pan się uczył? Dlaczego pan nie śpiewa opery? Niemen odpowiadał spokojnie. Studiowałem, dawno temu, trochę w Gdańsku, trochę sam. Ale dlaczego rock? Dlaczego nie opera? Bo rock pozwala mi powiedzieć to, co chcę. Niemen uśmiechnął się. Opera ma swoje zasady, swoje formy, swoje ograniczenia. Rock jest wolny. Ale pan mógłby... Mógłbym. Niemen skinął głową. Ale nie chcę, wybieram wolność. Godzinę później. Foyer opustoszało. Ludzie rozeszli się. Zostali tylko nieliczni. I w rogu dwie postacie. Niemen i Górecki, siedzący przy tym samym fortepianie, z kieliszkami wina, z rozmową, której nikt nie słyszał.
Panie Niemen, powiedział Górecki cicho, przepraszam, za co? Za wszystko. Górecki patrzył na swoje ręce. Za krzykacza, za rozrywkę dla mas, za moją arogancję. Nie musi pan przepraszać. Muszę. Górecki podniósł głowę. Bo pan mnie dziś nauczył czegoś. Czego? Że technika to nie wszystko. Górecki mówił powoli. Że można śpiewać perfekcyjnie i nie powiedzieć nic. I można śpiewać inaczej i powiedzieć wszystko. Niemen milczał. Wie pan, co mnie najbardziej uderzyło? Kontynuował Górecki. Nie to, że pan zna tę arię, nie to, że pan ją technicznie opanował, ale to, że pan ją poczuł. Pan śpiewał jak ktoś, kto rozumie Mefistofelesa, kto wie, kim jest, co czuje. Bo wiem, powiedział Niemen. Skąd? Bo każdy artysta zna Mefistofelesa. Niemen uśmiechnął się. Tego demona, który mówi: sprzedaj duszę za sukces. Każdy z nas musi z nim walczyć. Codziennie. Górecki patrzył na niego. Na tego człowieka w ciemnej koszuli, na tego krzykacza z gitarą, na tego artystę, który właśnie dał mu najważniejszą lekcję w życiu. Panie Niemen, powiedział Górecki, czy mogę pana o coś prosić? O co? Czy zaśpiewa pan ze mną jeszcze raz? Górecki uśmiechnął się, ale tym razem pana piosenkę. Dziwny jest ten świat. Po swojemu. Niemen patrzył na niego, na śpiewaka operowego, który przed chwilą go wyśmiewał, który teraz prosił o wspólny śpiew, który może po raz pierwszy rozumiał. Dobrze, powiedział Niemen i zagrał pierwsze akordy. I zaśpiewali razem. Dwie legendy, dwa światy. Jedna muzyka. Stanisław Górecki do końca życia opowiadał tę historię. O nocy, kiedy chciał upokorzyć piosenkarza rockowego. I sam został upokorzony. Ale nie ze złości, z miłości. Z miłości do muzyki, która nie zna granic. Niemen nauczył mnie czegoś tamtej nocy, mówił, że muzyka nie jest operą ani rockiem, nie jest klasyką ani popem. Muzyka jest prawdą. I kto ma prawdę, ten jest artystą. Reszta to tylko technika. Na pogrzebie Niemena w 2004 roku Górecki był jednym z mówców. Miał 89 lat. Ledwo chodził, ale przyszedł. Żegnaj, Czesławie, powiedział. Żegnaj, największy artysto, jakiego znałem. Żegnaj człowieku, który pokazał mi, że byłem głupcem i który, mimo to, zaśpiewał ze mną. I wtedy stary śpiewak operowy zaśpiewał. Dziwny jest ten świat, po swojemu, z operową techniką, ale z rockową prawdą.
I ludzie płakali, bo wiedzieli. Wiedzieli, że te dwie legendy, tak różne, nauczyły się od siebie nawzajem i że muzyka, prawdziwa muzyka, nie zna granic. Ta historia nie jest o oprowadzie, nie jest o rocku. Jest o tym, że arogancja jest wrogiem sztuki, że technika bez serca jest pusta i że najlepsi artyści uczą się od wszystkich, nawet od tych, których na początku lekceważą. Jeśli ta historia cię poruszyła, posłuchaj dzisiaj czegoś nowego. Czegoś, co zwykle byś zignorował. Może opery, może rocka, może jazzu, bo muzyka nie zna granic, tylko my je tworzymy. Zostaw łapkę w górę dla wszystkich artystów, którzy przekraczają granice i dla tych, którzy uczą się pokory. Subskrybuj kanał, bo w następnym odcinku opowiemy historię nocy, kiedy Niemen zagrał koncert dla jednej osoby i sekretu, który zmienił wszystko. Do zobaczenia. I pamiętaj, nigdy nie oceniaj muzyka po gatunku, oceniaj po prawdzie, bo prawda jest jedna dla wszystkich.